Gdybyś miał milion końców, jaką kartę kupiłbyś w FIFA dwadzieścia? Daj znać na dole w komentarzu. Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport. Nie ukrywam, że zakup Roberta Lewandowskiego był dla mnie podwójnie przyjemny. Nie dość, że tamten odcinek naprawdę wam się podobał, no to jeszcze zarobiłem ponad sto pięćdziesiąt tysięcy na transferze Polaka, bo pierwszy raz w życiu kupiłem jakąś kartę mądrze i potem mądrze ją sprzedałem. No zupełnie jak nie ja. Dlatego z nowym, większym budżetem usiadłem i zastanowiłem się, kogo tym razem chciałbym zobaczyć w swoim klubie. No stwierdziłem, że jest jedna karta, która od FIFA czternaście była obiektem westchnień każdego gracza. Każdy pomocnik był porównywany właśnie do tego zawodnika. Wy już wiecie, kto to jest, ale zanim dostał się on do mojego klubu, musiałem poczynić parę zmian. W środku pomocy postawiłem na mocny belgijski zaciąg, czyli Axela Witsela, Radja Nainggolana i Driesa Mertensa. W wyniku tych wszystkich roszad na atak powędrował Paul Pogba, a w środku obrony pojawiła się chyba jedna z najlepszych kart za S B C, jeśli chodzi o opłacalność, czyli Chris Smalling. No i dopiero po tym wszystkim w moim klubie pojawił się on.
Delicately through. Here's Gullit. Oh, cracking goal!
Oczywiście mamy tutaj do czynienia tylko z wersją baby tego zawodnika. Wersją, która nie łapie się do gangu Gullita, mimo że jest on Gullitem, ponieważ brakuje mu dwóch fizyczności, ale nadal wygląda on fenomenalnie i bardzo się cieszę, że pierwszy raz w moim klubie F U T pojawi się niesamowity Holender. Nie będę ukrywał, że troszkę boli mnie fakt, że ma on trzy gwiazdki sztuczek, ale pięć gwiazdek słabszej nogi myślę, że będzie w stanie nam to wynagrodzić. W dodatku, słuchajcie, to co najważniejsze, siła strzału osiemdziesiąt pięć, wykończenie co prawda marne, ogólnie to nie jest karta warta ponad milion, który za niego zapłaciłem, ale to jest Ruud Gullit. Ja wierzę, że to nazwisko będzie w stanie zrobić wiele. Mój skład wygląda w ten sposób, oczywiście w meczu to wszystko się poobraca. No i już nie mogę się doczekać, kiedy pierwszy raz zagram Holendrem. Ale oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie prosił was o ustawienie łapki w górę. Ruud Gullit grał z czwórką, tak więc mam nadzieję, że uda nam się przebić cztery tysiące czterysta czterdzieści cztery łapki w górę. Będzie mi z tego powodu naprawdę miło. A teraz Ruud i całe to wesołe towarzystwo. Zapraszam na mecz. Tak więc mamy pierwszy skład naszego rywala. Znalazła się tutaj także jedna ikona, czyli Nesta. No prawdopodobnie zrobił go ze swapów. Poza tym bardzo solidne Premier League. Co prawda tego Fabinho to chłopak nie ma najlepiej zgranego w historii, ale nie ma co lekceważyć składu, który jest naprawdę przyzwoity. Jest to także pierwszy mecz po najstraszniejszym widoku w życiu każdego gracza, czyli oczywiście po aktualizacji, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Radja Nainggolan, no nie najlepsza interwencja, na szczęście szybko to wszystko wyjaśniamy i Piszczu rozpoczyna natarcie. Ruud Gullit, pięknie, minięty jeden rywal, Gullit, no nie wyszło to tak jak miało wyjść, a potem no połączenie jest tragiczne. Dobra, nie będę tutaj w ogóle owijał w bawełnę, jest takie opóźnienie, że nie mam pytań. I mamy bramkę dla rywala. Nie zdążyłem, nie, nie byłem w stanie nawet przełączyć piłkarza, nie? Jakby...
No, e, świetnie, świetnie, świetnie. E, to był właśnie ball roll w wykonaniu Ruuda Gullita. Coś czuję, że to spotkanie już teraz mogę spisać na straty, bo no, ja nie jestem w stanie tutaj nic kliknąć, dosłownie. Nie wiem, co jest z tymi serwerami w Division Rivals, no ale nie, nie mogę nic zrobić, no co jest, gro? No, to było podanie po ziemi, to był trójkąt. To jest hit, patrzcie, próbuję się... No. Nie mogę się nawet przełączyć. Nie mogę się przełączyć gałką, nic nie mogę zrobić. Się czuję, jak ja bym nie grał w tym meczu. Mertens, prawa noga, ee, uderzenie i mamy bramkę. Gullit do Driesa Mertensa. Mertens teraz świetnie się urwał, zejdźmy do środka. Podanie do Gullita miało być, nie było, spalony teraz. No i nawet to, że strzela Holender, nic nie zmienia. Ładnie teraz wyklepana akcja dla Sona. Son poszuka lewej nogi. Uderzy, nie udało się, miałem mnóstwo szczęścia, że ta piłka wpada pod nogi Mertensa. Mamy dwa do dwóch, ale nie czerpię w ogóle przyjemności jak na razie z tego gameplayu. Jakby e, cały fan z gry tym Gullitem i tak dalej jest obecnie odebrany przez to, no, no, no że, że, że nie jestem w stanie, słuchajcie, zrobić tutaj nic specjalnie. Wszystko, co się dzieje, jest dziełem przypadku w tym meczu. Myślę, że po jednej i po drugiej stronie. Gullit, świetnie. Czekaj teraz do Pogby, Pogba. Tam będzie wychodził Holender na pozycję Gullit. Jeszcze do Sona, Son, uderzenie. Mamy bramkę i pierwsza asysta Ruuda Gullita w tym odcinku. I czyżby rywal stwierdził, że wystarczy? Prowadziłeś dwa zero. Nie, tu ewidentnie szykują się jakieś zmiany. Jak widzicie, Ruud Gullit w tym zestawieniu grał mnie jako napastnik. I muszę powiedzieć, że na razie jako, jako ofensywny zawodnik tutaj ten najbardziej wysunięty radzi sobie całkiem nieźle. Zacząłem w cztery jeden dwa jeden dwa, pozmienianym oczywiście, ale... E, ale niestety no, rywal za łatwo się przedzierał przez środek, dlatego trzeba było zrobić zmiany i, i Gullit jest tutaj dziewiątką i, i jest dobrze, naprawdę jest dobrze na razie. No, no to jest przykład tego, jak wygląda ten mecz. No raczej nie chciał on wyjść z piłką na aut, no a widzieliście, jaką animację zrobił jego, jego, jego zawodnik. No. Koniec pierwszej odsłony, kibice na pewno mogą być zadowoleni, ponieważ zobaczyli pięć bramek, ale z drugiej strony zobaczyli ping-pong, pinball, jak zwał, tak zwał. Prawda jest taka, że tutaj no to, to wszystko, co się działo, jak widzieliście, jest głównie dziełem błędów, przypadku i e, jakby no, no, no obydwaj mamy dosyć mały wpływ na to, co się tutaj dzieje. Ta gra po prostu sobie płynie, a my to oglądamy. Zobaczmy, jak przeciwnik będzie chciał to rozwiązać. No raczej nic z tego nie wyjdzie. Dobrze Gullit tam asekurował Sadio Mane. O nie, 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 to był błąd, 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 to był błąd. Dwa razy z rzędu chciałem rozegrać tak samo piątkę. Ależ to było głupie. No to jest tylko i wyłącznie moja wina ta bramka. To jest tylko i wyłącznie moja wina. Po prostu już trzymałem zanim tak naprawdę ustawił piłkę Sirigu i zapomniałem, że przecież przed chwilą zrobiłem coś identycznego i teraz, no to już nie ma szansy się powieść. Ależ zrąbałem, oj oj.
Pogba. No i na szczęście Francuz nas e, wyprowadza znowuż na prowadzenie. No jak na razie muszę powiedzieć, że mimo że teraz cofnąłem Gullita na S P O, e, czyli już nie gra aż tak wysoko, no to ma problem, żeby się gdzieś znaleźć tutaj na boisku, żeby, żeby szukać tych stref, z których naprawdę mógłby być groźny. Świetnie teraz Smalling, zobaczmy. Od razu piła do Pogby, Pogba do Gullita, Gullit do Mertensa, rozpędzamy tą kolejną akcję. Wyrzucenie teraz piłki do Belga, ale stanowczo za wysoko zawieszona i przez to obrońca miał czas, żeby do tego dobiec. Super, Son. I do Mertensa. I co? Mertens wygra gó- Jakby rywal stracił bramkę w ten sposób, to chyba sam bym wyszedł, bo, bo byłoby mi go tak żal. Aj, źle pobroniłem teraz, bardzo źle. Znaczy, dwa razy myślałem, że to przejmę, ale się nie udało. I kolejna bramka, no ale jakby bardzo dobrze, bardzo dobrze ten wynik oddaje przebieg całego tego spotkania i, i, i też to, co się na murawie dzieje, czyli, czyli totalny chaos i, i takie to, no, no zamieszanie. Nie wiem, jak to inaczej określić. Nie tak to miało wyglądać, ale jeszcze jest Gullit, Gullit wjeżdża w pole karne, Gullit! Poprzeczka w tak istotnym momencie odrobinę za mocno uderza Holender, a mógł nać, e, dać nam prowadzenie. Teraz świetnie Smoldini w odbiorze. E, no i mamy kolejną możliwość natarcia, ale teraz bardzo, bardzo, bardzo złe podanie Sona. Jeszcze tą piłkę łapie gdzieś Paul Pogba. Jest Mertens, prawa noga, finezyjne uderzenie obok bramki. A nie, to Handanowicz ratuje teraz rywala. No muszę przyznać, że to było naprawdę imponujące, co zrobił bramkarz Interu. No a my zagrajmy sobie teraz w ten sposób, moją klasykę, czy Ruud Gullit. Teraz nam się do tego przyda. Czekajcie, wyciągnijmy bramkarza w ten sposób, nabiegnijmy w ten sposób. Gullit nie trafia. Jeszcze, jeszcze szuka miejsca, żeby uderzyć. Ma miejsce, uderza, ale niestety znowuż Handanowicz teraz ratuje mojego przeciwnika. Rzućmy sobie tą piłkę w ten sposób i spróbujmy uderzyć tak, Huli! Nie, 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 nie. Mógł mieć tak naprawdę dwa gole. Dwa razy to spotkanie mógł wyjaśnić, ale niestety remisujemy z ekipą prowadzoną przez Zinedina Zidana. Słupek i poprzeczka. No nie był to najbardziej udany debiut Holendra. Ale zanim przejdziemy do tego meczu, mamy do tworzenia jedną paczkę. Zobaczmy, cóż tutaj będzie. Złota paczka ekonomiczna, cokolwiek by to nie znaczyło. Mamy kartę świecącą, nawet mamy banery, nawet mamy walkout inform. Nie wiem, kto to może być. Nie wiem, kto to... El Arabi? On chyba jeszcze jest w tej drużynie tygodnia. Okej, słuchajcie, zawsze, zawsze to jest miła sprawa trafić walkout inform. Bardzo mi miło, że cię widzę, stary. Może jeszcze przyprowadził jakiegoś innego walkoutowicza, kto wie, czy tam się ktoś kryje za nim. No nie, no ale walkout inform. Możemy lecieć z drugim meczem. No i drugi skład mojego rywala jest Bardzo dziwne, bardzo dziwne. Nie wiem, co, co mu się tam stało, że gra czymś takim, ale no nie, nie wiem, jak na to zareagować. Mertens do Sona, Son, prawa noga, uderzenie i oczywiście zaczynamy od poprzeczki. Son, no i to już wysłał w trybunę, ale czy, czy mogłoby być tak, żeby ta piłka wpadała jednak do bramki mojego rywala, a nie w bramkę mojego rywala, tak jak się już to działo parokrotnie w tym odcinku, bo to już naprawdę, naprawdę jest męczące. Pogba, co prawda, no on na boku to nie jest najlepsze rozwiązanie, ale tam Gullit wbiega na długi słupek, Ruud, Hu, Lit. Chociaż mogłeś podskoczyć, co, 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 jak, a! Gullit do niego teraz ta piłka na wolną przestrzeń i do Sona, i gol. I jeden do zera. No musiałem to tak rozwiązać. Oczywiście mógłbym tutaj karmić Gullita, próbować strzelać, ale chciałem mieć tą jedną bramkę przewagi, bo już po tym, co przed chwilą zrobił Holender, po tym słupku, który mieliśmy na początku, czy tam, przepraszam, poprzeczce, e, już po prostu nie chcę ryzykować, chcę, żeby ta piłka znalazła drogę do siatki i, e, i da nam to może troszkę więcej luzu. Smalling, goń tego Andersona, goń, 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 goń. Zobaczmy. Świetnie, chciałem powiedzieć, że Smalling to zrobił. Byłem pewny, że trafię w piłkę, ale niestety, no i rzut karny dla rywala. Zobaczmy, jak będzie chciał to rozegrać. Santi Cazorla. Czy to on będzie decydował się na strzał? Ja idę w prawo, ja idę tam, gdzie mówię, słuchajcie. Idę tam, gdzie mówię, zobaczymy. Santi kontra Sirigu. Santi Sirigu! Dries Mertens. Goni go Laporte, no ale raczej nie dogoni, a my czekamy tylko na Nainggolana, który zamknie tam na długim słupku, tylko że Mertens przed dośrodkowaniem zapomniał piłki. A, gameplay po tej aktualizacji jest naprawdę w moim odczuciu tragiczny, ale mimo wszystko jesteśmy w stanie go, e, go przewalczyć. Mamy jeden, przepraszam, dwa do zera. I koniec tego spotkania. No, no, no nie potrwało to zbyt długo. Tak więc to jest ostatnia szansa dla Gullita, żeby strzelić w tym meczu, ale raczej może mu się to nie udać. Van Dijk, Piqué, Semedo, e, Robertson będą starali się go powstrzymać, a na mnie nacierać będzie między innymi Messi, Kylian Mbappé czy Heung-min Son w wersji Inform, tak więc prosiłbym o trzymanie kciuków, ale przyznam szczerze, raczej mi to nawet nie pomoże. Chociaż może zaczniemy dobrze. Trzeba było podchodzić bliżej bramki tym Gullitem, trzeba było, bo naprawdę e, no, te uderzenia z dystansu nie są tak dobre, jak liczyłem, że będą, a to dośrodkowanie Piszczka tak samo nie spełniło troszkę moich oczekiwań. Zobaczmy, co będzie chciał tutaj zrobić Mbappé, Mbappé, no. No i ładna akcja, no niestety, niestety. Eusebio nam strzela, no co, co ja mogę powiedzieć, no nie mamy zbyt wielkich szans w tym spotkaniu. Chociaż biegnie teraz Son, spróbujmy dorzucić to gdzieś tam do Pogby, Pogba! Nie, ja już nie wierzę, nie wierzę w ten odcinek. Naprawdę z metra trafiamy w słupek, czy tam w poprzeczkę, potem jeszcze broni to Ter Stegen. Ja już naprawdę nie mam dzisiaj siły, serio, jakby... Oj, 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 no to już jest, to już jest hit po prostu.
No muszę powiedzieć, że tym Eusebio teraz wyprowadził mnie w pole strasznie. Ale nadal jestem striggerowany, słuchajcie, tutaj to powinno być jeden jeden, jest dwa zero. Znaczy obydwie bramki zasłużone dla rywala, tu broń Boże nie neguję tego ani jego umiejętności, ale sami rozumiecie, że no chyba mam prawo czuć rozgoryczenie po tym, co się tam zdarzyło e, na linii bramkowej. Tak naprawdę, a teraz Son nie trafił w piłkę podając. No to jest hit! Statystyki Messiego po pierwszej połowie: trzynaście podań na trzynaście, sto procent celnych. Teoretycznie w strzałach jest równa, ale czuć dużą przewagę rywala na boisku i no nie ma co się dziwić, no skład ma naprawdę niesamowity, ale walczymy, słuchajcie, walczymy, zobaczymy, może coś się tu uda strzelić i, i, i akurat nie trafi to ani w rywala, ani w słupek. Gullit tam walczy, kopie rywali, piłka spada pod nogi Pogby, spalony. Pięknie panowie, Messi wam właśnie z główki gola strzelił. Super, super, naprawdę powiem szczerze, defending level master. A byli tam obrońcy, mogli tą głowę spokojnie wygrać. Tak więc mamy koniec tego spotkania. No rywal nie dość, że miał kilkanaście razy droższy skład, to jeszcze miał lepsze umiejętności, tak więc wynik całkowicie zasłużony. No mnie ta akcja z początku spotkania absolutnie zmiażdżyła. No bo ile trzeba mieć pecha, żeby z metra trafić w słupek, a następnie, a następnie jeszcze, żeby bramkarz to bronił. Tutaj możecie zobaczyć statystyki spotkania. Świadczyłyby one o tym, że był to wyrównany mecz, ale mam wrażenie, że gdyby rywal chciał strzelić więcej, to strzeliłby więcej, ale nie mam zamiaru przed wami takiego spotkania ukrywać. No bo też skład rywala był na tyle zacny, że warto coś takiego zobaczyć. No i w tym momencie powinno paść parę słów na temat Ruuda Gullita. Na sam koniec, tak jak Lewandowskim byłem bardzo pozytywnie zaskoczony, tak tutaj ciężko mi jest się odnieść do tego mm, piłkarza z jednego powodu. Ja na początku tego odcinka byłem przekonany, że on nie jest warty swojej ceny i to zdanie podtrzymuję, no bo kiedy porównamy go na przykład z takim Radżą Nainggolanem, e, headlinerem, no to zdecydowanie lepiej moim zdaniem wziąć Belga, e, który nawet w tych spotkaniach w środku pola nie różnił się za bardzo od Gullita. Oczywiście w tej wersji baby. E, więc przyznam szczerze, no ja na waszym miejscu tej karty bym nie kupował, mimo że rozegrałem nim tylko parę spotkań, to no, no ja wiem, że tego zakupu bym nie ponowił, ale z drugiej strony wiem, że te kolejne wersje są już zdecydowanie inne, zdecydowanie lepsze. Ta karta jest fajnym uzupełnieniem środka pola. Ja używałem jej z przodu, no i się zawiodłem. Ale jeżeli ktoś z was grał Gullitem, dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobało i przede wszystkim, jeżeli ten odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Zapraszam do subskrypcji tego kanału po więcej tego typu materiałów, ale teraz to już by było na tyle. To był Koza, kanał Koza Sport. Na razie, piona!